Organizujemy w Przemyślu rekonstrukcję już od kilku lat. Stało się to takim niejako produktem turystycznym, można powiedzieć, produktem tutaj Przemyśla, ale przede wszystkim wielką wartością patriotyczną i lekcją wychowawczą.
Mamy wielu przyjaciół w grupach rekonstrukcyjnych z całej Polski, z Czech, bo mamy również dzisiaj gości z Czech, którzy na nasze zawołanie zawsze chętnie stawiają się w Przemyślu, gdyż wiedzą, że są tu wspaniałe widowiska. Najwięcej problemów było ze skompletowaniem ludności cywilnej, ponieważ tu są potrzebne dzieci, kobiety, starcy, ludzie w różnym wieku, ale i tutaj żeśmy podołali. Mamy ponad 400 osób samej ludności cywilnej, do tego kilkudziesięciu NKWD-istów, oficerów Wojska Polskiego, prawie pół tysiąca ludzi.
Trzeba było się przygotować też mniej więcej, jak się zachowywać, żeby nie było uśmiechów, które raczej nie występowały wtedy, z tego względu, że to 5 minut, niektórzy mieli godzinę, żeby cały dobytek w jednej walizce zgromadzić. Oprócz tego jeszcze byli przeszukiwani, więc w sumie tracili cały dorobek życia. Jechali na ślepo na nieludzką ziemię.
Źródłem jest internet, ale oczywiście te wiadomości z internetu trzeba umieć zweryfikować. Żeby umieć zweryfikować wiadomości z internetu, no trzeba parę stosów książek przerzucić, wiele zdjęć obejrzeć, poczytać wspomnienia ludzi, pochodzić po bibliotekach, wertować sterty starych czasopism. Materiału źródłowego jest wbrew pozorom dużo, tylko trzeba umieć do niego dotrzeć. I wystąpienie na tego typu inscenizacji bez przygotowania merytorycznego każdej postaci jest największym grzechem, który rekonstruktor może popełnić. Nie wolno w takiej sytuacji występować bez przygotowania merytorycznego, bo każdy gest może być źle odebrany, każdy gest może być nieprawdziwy, może wprowadzać zamęt historyczny i może powodować, że zafałszowywujemy wygląd tej postaci. W tym momencie przestajemy już wiedzieć, czy ta postać wyglądała tak, jak wyglądała, czy jest to fantazja odtwórcy. Tą granicę jest bardzo łatwo przekroczyć, dlatego staramy się zawsze, żeby przygotowanie merytoryczne poprzedziło taki występ.
Rzucim ziemi kontra nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Dawaj! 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 Chodź pani z tymi dziećmi tutaj do przodu, chodź pani. Chodź, usiadajmy.
Poszli, poszli!
Byle razem, byle razem.
Moje dziecko jest głodne.